Dzień dobry, Tomasz Wypych. Jesteśmy we Wrocławiu na pierwszym kongresie małych i średnich przedsiębiorstw i zapraszamy moim zdaniem gościa szczególnego, bo firmy są średnie i małe. Według mnie firma, o której porozmawiam, jest duża, na pewno znacząca, pan prezes Maciej Lisecki.
Dzień dobry.
Pokażmy logo, wytłumaczę zaraz, o co chodzi. To jest Horizon, tak? Automotive.
Automation.
Automation właśnie, dlatego chciałem pokazać.
Horizon Automation.
Firma, która czym się zajmuje? Logistyką, opakowaniami.
Firma zajmuje się automatyzacją magazynów, czyli logistyki wewnątrzmagazynowej, centrów dystrybucyjnych, tak zwaną intralogistyką, czyli tym, co jeździ w magazynie, tym, co składuje się w regałach w sposób automatyczny, zrobotyzowany, kompletacją zamówień, potężne wsparcie dla e-commerce'u, gdzie liczy się szybkość realizacji zamówienia.
Państwo tego nie widzą, bo zrobimy potem przebitkę, ale tu jest bardzo dużo stoisk, natomiast najbardziej oblegane państwa stoisko, bo jest taka mała, nazwijmy to, linia produkcyjna, po której jeżdżą słoiczki.
Dziękuję. Tak.
Są trzy guziczki, przepraszam, że mówię, takie klawisze.
Tak.
Czekolada, truskawka, pistacja, można sobie zrobić deser, ale numer polega na tym, rzecz cała tajemnica, że to wcale nie służy do produkcji deserów, to do czego to służy?
Dokładnie to. Nie.
Proszę to wiesz.
To służy do transportu, czyli symbolizuje w taki, no symbolizuje w symboliczny, może dziwnie to brzmi, ale to jest taka symboliczna linia transportowa, symboliczna intralogistyka, gdzie klient podchodzi, zamówił coś i linia zautomatyzowana mu to dowozi.
Jaki to jest klient? Z jakiej branży?
Tutaj akurat mamy w celach takich troszkę komercyjnych w ramach kongresu dowozimy deserki, natomiast realnym klientem, realni klienci, jakich mamy, w których wdrażamy właśnie te linie oparte o tą automatyzację, to są klienci sektora farmaceutycznego i tutaj dokładnie docelowo klienci w USA, czyli w Stanach Zjednoczonych.
I to jest kolejna taka absolutnie niesamowita historia, bo no jesteśmy mocni, jak Państwo widzą, salon w medycynie. Natomiast tutaj Państwo mają takie słoiczki, w których amerykański pacjent dostaje leki w swojej terapii indywidualnej.
Dokładnie tak.
Nie wiem w ogóle, jak proszę, jak to jest logistycznie możliwe, że no polska firma, wiem, że jesteście w grupie KNAP, ale produkuje słoik dla jakiegoś Johna Westona, który w Oklahomie bierze leki.
My tutaj zajmujemy się może nie o tyle produkcją słoiczków, tylko dozowaniem tabletek, lekarstw.
Dozowaniem, skróciłem to. Tak. Tam jest kod QR i wszystko, nie?
Tak, lekarstw do tych buteleczek, bo w systemie amerykańskim to, co nie funkcjonuje w Unii Europejskiej, możliwe jest zamówienie lekarstw co do jednej tabletki, czyli lekarz przepisuje receptę pacjentowi, na przykład 24 tabletki, i ta zautomatyzowana instalacja wewnątrzmagazynowa realizuje to zamówienie, czyli wyjeżdża taka buteleczka, podjeżdża do dyspensera, dyspenser dozuje 24 tabletki i następnie na rampę wysyłkową jedzie taka butelka, jest zapakowana i trafia do klienta.
Tak. Ale kod jest tutaj w Dolnośląskim wygenerowany.
Słucham?
Kod jest wygenerowany w Dolnośląsku.
Tak, tak, dokładnie tak.
A możemy zdradzić technicznie, jak to jest możliwe w ogóle? Wy dostajecie co od sieci aptek wykaz tych kodów pacjentów? Jak to jest wymyślone?
To troszkę inaczej. Tutaj generalnie
Niech pan coś zdradzi, no bo to jest fascynujące.
tylko, bo teraz ja się zatrzymałem na kodzie QR, a który pan ma na myśli kod?
Te które są na buteleczkach.
No to kod jest wygenerowany, on służy do śledzenia, gdzie dana butelka jedzie.
Okej.
Czyli mamy w takiej linii
Tam jest aparat fotograficzny, tak.
transportowej, tak, w tej linii transportowej mamy czytniki.
Tak.
I w różnych miejscach podjeżdżająca butelka musi, tak jak samochód w ruchu ulicznym na danym skrzyżowaniu, system musi podjąć decyzję, w którym kierunku ta butelka ma pojechać.
Okej.
Na przykład, jeżeli to wystartowało, ta butelka wystartowała i ma pojechać do dozownika lekarstw, to czytając ten kod w tak zwanej stacji podejmiemy decyzję, czy ona jedzie na wprost, czy na przykład ma skręcić w lewo i wjechać do dozownika.
Rozumiem. Mhm.
Później na przykład, czy ma pojechać pod karuzelę, która zawiera dozowniki z lekarstwami. Później na rampę wysyłkową, na której rampie ma się znaleźć, żeby trafić do właściwego kuriera i zostać wysłana do pacjenta.
To jest bardzo zaawansowana technologia, podejrzewam.
Tak, tak.
Macie jakiś procent błędów, czy to nie może się mylić? Jak kontrola jakości w ogóle wygląda?
Procent, tak, dokładnie, to świetne pytanie, ponieważ tutaj pierwsza kontrola błędów to jest kontrola błędów czytania tych QR kodów.
Okej.
To jest na poziomie poniżej promila, czyli poniżej 1 na 1000. Mamy też kontrolę błędów, czy dobrze zaaplikowaliśmy, czy nasze dyspensery, które też wdrażamy, dobrze zaaplikowały ilość tabletek. Tą kontrolę realizujemy, ważąc te butelki, te buteleczki z lekarstwami, ponieważ jeżeli tabletka waży na przykład, najlżejsza tabletka waży 30 mg, a waga kontrolująca ma dokładność plus minus 10 mg, no to jeżeli zważymy, jeżeli mamy mieć przykładowo 10 tabletek i to jest 300 mg i mamy odchyłkę na przykład 350 mg, to wiemy, że zważyliśmy 350, to wiemy, że mamy jedną tabletkę za dużo, nie?
Aha.
Czyli 11 w tym przypadku, nie?
Okej. To jest bardzo zaawansowany biznes. Podlegacie kontroli też jakiejś, nie wiem, inspekcji farmaceutycznej, FDA, nadzorowi, czy raczej nie?
My bezpośrednio temu nie podlegamy.
Nie podlegacie.
To klienci nasi podlegają prawdopodobnie takim.
A wizytują was czasami? Jak to wygląda, klienci?
Tak, tak, tylko to wtedy się odbywa już w centrali, na przykład w Austrii albo w USA, bo też jest spółka Siostra KNAP USA, z którą współpracujemy na rynku USA, gdzie wdrażamy te projekty, także oni mają takie wizje.
Ile lat jesteście Państwo w ogóle jako firma?
Jako firma jesteśmy od 2009. Zaczęło się od jednoosobowej działalności gospodarczej.
Tak?
W 2014 przekształciliśmy to w spółkę z o.o. No i w 2015 jeszcze spółka komandytowa, ale przyjmujemy od 2014 11 lat jako spółka, a generalnie 16 lat jako firma na rynku.
A skala biznesu jaka jest? Ile osób tam pracuje? Możemy powiedzieć takie rzeczy?
Tak. Skala biznesu, jeżeli chodzi o zatrudnione osoby, na dzień dzisiejszy jest to około 85 osób.
To już dużo.
To się waha, czasami bywa trochę mniej, czasami trochę więcej, to w zależności od intensywności projektów, jakie realizujemy, ale mniej więcej tak stabilnie na dzień dzisiejszy to jest 85 osób. I to jest około 70 automatyków, kilkunastu ludzi związanych z wdrożeniami software'u.
Jesteśmy na Dolnym Śląsku, proszę powiedzieć, czy władze jakoś tam, nie wiem, miłe są dla was, sprzyjają, dumne są z was, czy wy dumni z Dolnego Śląska jesteście? Jak to wszystko wygląda?
Znaczy na pewno jesteśmy dumni z Dolnego Śląska. To moja historia z Dolnym Śląskiem zaczęła się w roku 2000, przepraszam, w 1996, kiedy jeszcze jako mieszkaniec Mazowsza, miasta Płock, zamarzyłem o studiach we Wrocławiu. Konsekwentnie swój plan zrealizowałem. Przeniosłem się do Wrocławia, rozpocząłem w 1996 roku studia. Po studiach...
I co pan kończył? Robotykę, mechatronikę, czy co?
Fajne pytanie, ponieważ moim hobby była elektronika i automatyka. Także od razu wycelowałem na Wydział Elektroniki, kierunek automatyka i robotyka. No i ukończyłem uczelnię, wydział z tytułem magistra inżyniera na kierunku komputerowe sieci sterowania. To się stało moją wielką pasją, miłością, hobby, jakkolwiek to odmieniać, uwielbiam tą robotę po prostu. I bezpośrednio po studiach znalazłem pracę w strukturach niemieckich, związany z firmą, można powiedzieć polską, ale działającą na rynku niemieckim dla dużego integratora systemów transportowych w lakierniach. Po kilku latach zacząłem szukać czegoś nowego, większych wyzwań. Zacząłem współpracę z firmą KNAP. No i tak do dzisiaj już prawie 20 lat, 19,5 roku ta współpraca trwa.
Jesteśmy na Kongresie Małych i Średnich Firm.
Tak.
Planujecie być za parę lat taką firmą, która już będzie dużą firmą i na innym kongresie występować.
Tak. Mamy nasza wizja i strategia związana z tym, by w roku 2040 osiągnąć już 500-osobowe zatrudnienie i Oczywiście zwiększyć obroty, skalę wdrożeń i tak dalej.
Aha. Jesteście firmą, która produkuje, wdraża, czy planujecie jakieś R&D, a może być może macie własne już? Dział badań, rozwoju.
Z R&D jest różnie, ponieważ mieliśmy taki projekt w 2017-2018, gdzie staraliśmy się o dofinansowanie z NCBR-u. Wtedy dla mnie jasne było, że sztuczna inteligencja jest przyszłością.
Jasne.
W związku z tym powstał projekt Horizon Automation, bazujący, którego tematem, produktem miał być inteligentny robot. Zadaniem tego robota było segregowanie rzeczy, czyli wyjmowanie ze skrzynki, przekładanie do drugiej, czyli kompletacja zautomatyzowana, kompletacja zamówień przy użyciu sztucznej inteligencji. Ta sztuczna inteligencja miała bazować tutaj na rozpoznawaniu obrazu i modyfikacji algorytmu sterującego chwytakiem. To nie jest łatwe zadanie. Dla człowiekowi się być może wydaje, że jest łatwo, ponieważ ma niesamowicie sprawną dłoń.
Tak jest, odruchowo to robimy.
Tak, po prostu mamy niesamowicie sprawny organ w postaci dłoni. Dla systemów zautomatyzowanych widzimy to na przykład w parkach rozrywki, gdzie są takie zabawki z trzema palcami, które dzieci, nawet dorośli próbują coś złapać i mimo że są to pluszaki, no nie wychodzi. No. Także algorytm oparty o sztuczną inteligencję miał tutaj radzić sobie z trudnościami, ponieważ się miał uczyć. Jeżeli była podjęta próba nieudana, to zapamiętywał nieudane ułożenie i wykonywał druga, aż się nauczył tego poprawnego, czyli zapamiętywał to, co jest poprawne, modyfikował ułożenie.
Czego Państwu życzyć? Bo ja pomysł mam.
Realizacji tej wizji strategii, czyli 2040, 500 osób na pokładzie, wdrożenia tak jak dzisiaj, tylko na większą skalę, w środowisku międzynarodowym i tyle.
To tego na pewno życzymy. Życzymy też, żeby przemysł docenił taką wysoce zaawansowaną technologiczną firmę. I powiem jeszcze coś Państwu, to obleganie stoiska, które tu jest, a jest autentyczne, wynika z dwóch rzeczy. Po pierwsze, to jest niezwykle efektowne i efektywne, bo można coś zrobić, a po drugie, proszę mi wybaczyć, ale tak jest. To jest jeszcze cały czas taka dobra, rodzinna firma.
Tak.
Tam jest absolutnie fantastyczna atmosfera i teraz zrobimy coś, na co się nie umawialiśmy.
Zarząd to jest małżeństwo.
Proszę podejść tu do kadru. Bardzo zapraszam. Pan przedstawi partnera biznesowego, ja wstanę. Umiesz nas do góry złapać?
Moim partnerem biznesowym, wspólnikiem jest moja żona Agnieszka.
Która jest wielkim wsparciem, motywacją i też mentorem w wielu trudnych sytuacjach, które no, w sektorze MŚP są codziennością i tak jak mówiłem na swoim wystąpieniu, ten przedsiębiorca z MŚP jest jak cząsteczka w mechanice kwantowej, który tuneluje, czyli jakoś przeciwstawia się tej barierze, która jest większa niż jego energia i realizuje swoje zadania na gotowe.
To jak Państwo widzą, jak jest taka firma, to ten 40 rok to nie jest wizja, to coś, co się wydarzy, wpraszamy się za te parę lat.
Dziękuję.
Ślicznie dziękujemy, to kompletnie nie było umówione. Wielkie dzięki.
Dziękuję ślicznie.